Jeszcze tylko minutkę. Jak tu jest cieplutko.
Wyłączysz to wreszcie? Ile to może dzwonić?
Cholera, zaspałam. No nie. Ach, tylko nie kanapa. Żelazko.
Czyżbyś znowu czegoś zapomniała?
Nie, niczego nie zapomniałam. Szminka.
O, widzisz, kochanie? I znowu to pierwszy ja wychodzę. Pa!
Gdzie są wszyscy? Klient będzie za pół godziny.
Przecież sama szefa powiedziała, że mają być na 11.
Dobra, gdzie jest ta, nowa? Potrzebujemy chociaż jednej dziewczyny, żeby klient się nie wystraszył.
Ona przychodzi na 9, ale zwykle się spóźnia.
To lepiej, żeby dzisiaj się nie spóźniła.
Dobra, spoko. Autobus będzie za 2 minuty, więc na bank zdążę. Co jest? Cholerne autobusy.
Młoda damo! Są tańsze przyjemności niż przechodzenie na czerwonym.
Jak dzisiaj się spóźnię do pracy, to już mogę tam więcej nie przychodzić.
Ech, dlaczego tu są takie tłumy? Co się właśnie wydarzyło? No to koniec. Wszechświat nie chce, żebym miała dobrą pracę i godne życie. Skończę w rynsztoku. Proszę, kubeczki są przy ekspresie. No dalej, dalej. Przód odpada, bo tam są zawsze same friki. Koniec jest chyba pusty, ale pewnie zgonuje tam jakiś menel. To może środek. Co to? Jak to? Czy ten dzień może być jeszcze gorszy? Tylko nie to, błagam, to na pewno nie jest to, co myślę. Fuj! Okej, rozumiem. Praca w korpo nie jest dla mnie i tyle. Wszystko jasne.
Skąd ja mam u licha wiedzieć, jakie są wasze cyferki? To nie jest moja sprawa, to nie jest mój dział. Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz, ale masz to zrobić, masz tu być za 5 minut z prezentacją, bo klient już czeka na górze!
Dzień dobry.
O Boże, Boże, jak dobrze, że jesteś na pewno. Czy pamiętasz może, jakie były prognozowane wyniki sprzedaży na przyszły rok?
No jasne, a kto niby składał całą prezentację do kupy, jak nie stażystka?
Z nieba mi spadaś. Przypomnij mi, proszę, kochana, jak miałaś na imię?
Karina.
Powiedz, jak ci się podoba w marketingu? Może chciałabyś popracować gdzie indziej? Opowiedz mi o swoim miejscu pracy, porozmawiajmy o twojej karierze.
A może to, że świat robi wszystko, żeby nam nie wyszło, jest tylko po to, żeby sprawdzić, czy naprawdę czegoś chcemy.
No to do roboty.
Siemaneczko, ziomeczki, wpadajcie zobaczyć ten odcinek, który wyświetla się właśnie za mną, a link do niego macie tutaj.
Mam nadzieję, że będzie jakieś jedzenie.
Prawda czy wyzwanie?